Ciąża to czas najwyższej troski o mamę i dziecko. O jakim badaniu powinniśmy szczególnie pamiętać w tym wyjątkowym okresie? To i wiele innych pytań kieruję do doktor Ewy Surynt, specjalistki ginekologii, położnictwa i ginekologii onkologicznej. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, pani redaktor.
Dlaczego cytologia wśród całego pakietu badań, które musi wykonać kobieta w ciąży, jest tak ważna dla niej i dla dziecka?
Jest to badanie bardzo istotne, gdyż pacjentka będąca w ciąży czasami odwiedza nas dopiero pierwszy raz w życiu u ginekologa, będąc właśnie w ciąży. A cytologia to jest taki screening chorób szyjki macicy, ale również badanie, które często wykorzystujemy do diagnostyki infekcji.
No właśnie, czyli celem cytologii nie jest tylko sprawdzenie, czy mamy do czynienia z nowotworem, ale również możemy zbadać różne stany zapalne.
Dokładnie tak. Jest to screening raka szyjki, ale również stanów przednowotworowych, tak zwanej dysplazji szyjki macicy. Wykorzystujemy w ocenie cytologii system Bethesda, który jest bardzo rozbudowany i on pozwala również identyfikować, czy też przybliżać się do rozpoznania infekcji wirusowych, grzybiczych, bakteryjnych, także ma szerokie zastosowanie.
Być może to będzie pytanie retoryczne dla Pani, ale tutaj mówimy o zdrowiu, no właśnie nie tylko mamy. Rozumiem, że te różne infekcje mogą też wpłynąć na dziecko.
Mogą i dlatego wykorzystujemy to jak najszybciej. W pierwszym trymestrze, jeżeli mamy taką możliwość robienia tego badania i jeżeli szybko rozpoznajemy infekcję, jeżeli jesteśmy w stanie ją leczyć, to jak najbardziej jest to badanie przydatne.
A czy cytologia w ciąży różni się od takiej standardowej cytologii?
W sensie technicznym, w sensie oceny?
W sensie technicznym, przede wszystkim, żeby ta pacjentka, ym, która przychodzi, wiedziała, czego może się spodziewać.
Mhm. Nie, ta cytologia niczym się nie różni od standardowej cytologii pobieranej u każdej innej pacjentki w, na każdym innym etapie jej życia.
Kiedy musimy zrobić e, cytologię, będąc w ciąży?
Idealną sytuacją jest pobranie cytologii do dziesiątego tygodnia ciąży, zgodnie z aktualnymi rekomendacjami. Natomiast życie pisze nam różne scenariusze. Czasami pacjentki odwiedzają nas dopiero pierwszy raz w ciąży w dwunastym, w dwudziestym tygodniu i nawet jeżeli później pobierzemy tą cytologię, to lepiej później niż wcale.
Jak mamy przygotować się do cytologii?
Mhm. No, przyjść to podstawowa sprawa. Pamiętać o trzydniowym celibacie i jeżeli używamy jakichś globulek przeciwzapalnych, to też warto zrobić przerwę co najmniej trzydniową przed pobraniem cytologii.
Więc jeszcze zapytam o, y, jakie są przeciwwskazania? Czy istnieją w ogóle przeciwwskazania?
Mhm. W mojej opinii jest jedno względne przeciwwskazanie, to obfite krwawienie w ciąży. Wówczas odstępujemy od pobrania cytologii. Warto wówczas no, znaleźć przyczynę tego krwawienia, leczyć pacjentkę i dopiero jeżeli to krwawienie ustąpi, to wówczas wrócić do pobrania cytologii. Jeżeli chodzi o kwestię intensywnego stanu zapalnego, to też tutaj zdania są podzielone, ponieważ niektórzy eksperci twierdzą, żeby odroczyć pobieranie cytologii, inni z kolei zalecają pobranie jej. To też wszystko zależy od indywidualnej sytuacji pacjentki, bo jeżeli pacjentka jest pierwszy raz w życiu ginekologa, no to warto jednak tą cytologię wziąć. Jeżeli jest to stan zapalny, który wymaga rzeczywiście intensywnego leczenia i wiemy, że pacjentka przyjdzie za te trzy cztery tygodnie na wizytę kontrolną, to wtedy warto leczyć pacjentkę i zrobić to badanie cytologiczne za miesiąc.
Pani doktor, chciałabym podkreślić, że cytologia jest robiona po to nie, żeby wykryć coś złego, co się dzieje w naszym organizmie, tylko wręcz przeciwnie, żeby potwierdzić, że wszystko jest dobrze.
Dokładnie tak. Cytologia nie służy tylko i wyłącznie do rozpoznawania zmian podejrzanych, służy również do potwierdzania czy też przybliżania do rozpoznania stanów zapalnych, które nie są niczym niepokojącym. Są to często infekcje, które są do wyleczenia. Także nawet jeżeli te wyniki są niepokojące, to wcale nie oznacza, że jest tam jakieś bardzo negatywne rozpoznanie.
Gdybyśmy mogły naszą rozmowę podsumować jednym, dwoma zdaniami, co mogłybyśmy powiedzieć pacjentkom?
No, głównym przesłaniem naszej rozmowy, myślę, jest to, iż cytologia jest to badanie proste, bezpieczne i bezbolesne.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Tak jak powiedziała pani doktor, cytologia to badanie bezpieczne i bezbolesne. Pozwala wykryć ewentualne zmiany szyjki macicy. Dlatego jest tak ważne dla zdrowia zarówno przyszłej mamy, jak i dziecka. Korzystajmy z dostępnych, skutecznych i bezpłatnych badań. I oczywiście pamiętajmy o cytologii nie tylko w ciąży.